Moje ukochane dzieci, przychodzę do Was z przesłaniem miłości i nadziei. W tekście powyżej podzieliłem się z Wami ważnością poświęcenia mi Waszej uwagi, gdyż mam wiele do zaoferowania w Waszym życiu. Teraz zapraszam Was do obejrzenia tego filmu do końca, ponieważ w nim znajdziecie okazję, by zbliżyć się jeszcze bardziej do mnie i doświadczyć pełni mojej miłości. Proszę Was o zapisanie się na ten kanał, abyście mogli otrzymywać więcej inspirujących wiadomości takich jak ta, które pomogą Wam w Waszej duchowej podróży. Nie zapomnijcie również polubić filmu, aby więcej osób mogło być dotkniętych tą wiadomością nadziei. I proszę, udostępnijcie ten film swoim przyjaciołom i rodzinie, abyśmy mogli razem szerzyć miłość i światło, które płyną ode mnie. Ponadto zachęcam Was do pozostawienia swoich komentarzy poniżej, dzieląc się swoimi doświadczeniami i świadectwami, jak moja obecność dokonała różnicy w Waszym życiu. Nie mogę się doczekać, aby Was posłuchać i jeszcze bardziej wzmocnić naszą wspólnotę. Tak więc, moi ukochani, zapraszam Was, abyście dołączyli do mnie w tym momencie refleksji i odnowy duchowej. Niech ten film będzie źródłem inspiracji i pocieszenia dla Was wszystkich. Niech pokój i miłość, które płyną ode mnie, wypełnią Wasze serca i prowadzą Wasze kroki ku pełni życia, którą dla Was przygotowałem. Mój ukochany synu, w tym właśnie momencie proszę o Twoją uwagę. Nie dla kaprysu czy próżności, ale z miłości i prawdziwej chęci bycia bliżej Ciebie. Czuję głęboką potrzebę podzielenia się czymś z Tobą, czymś, co może zmienić Twoje życie i napełnić Twoje serce pokojem i radością. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że nawet w najbardziej burzliwych momentach Twojego życia zawsze jestem obok Ciebie, gotowy wysłuchać Twoich trosk i uspokoić Twoje wewnętrzne burze? Nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać się wokół Ciebie, wyciągam moją dłoń, aby Cię prowadzić i chronić. Wiesz, czasami gubisz się w rozproszeniach tego świata, w codziennych troskach i oddalasz się ode mnie. Ale ja jestem tutaj, zawsze obecny, cierpliwie czekając na Twoją uwagę, Twoją miłość, Twoją komunię. Nie pozwól, abyś został poniesiony przez szaleństwo współczesnego życia, przez pokusy, które otaczają Twój szlak. Pamiętaj, że jestem światłem, które oświetla Twą drogę, ścieżką prowadzącą do prawdziwej szczęśliwości i pełni.
Gdy poczujesz się zagubiony lub zdezorientowany, nie wahaj się wołać mnie. Zawsze jestem gotów wysłuchać Twoich modlitw i ofiarować Ci pocieszenie i kierownictwo. Nie ma problemu zbyt dużego ani zbyt małego, którego nie można by rozwiązać z moją pomocą. Nie pozwól, by troski tego świata oddaliły Cię ode mnie, gdyż ja jestem źródłem całego pokoju i pociechy. Zaufaj mi, oddaj mi swoje brzemiona, a zobaczysz, jak potrafię przemienić Twoje zmartwienia w spokój, Twoje łzy w uśmiechy. Nadszedł czas, abyś zwrócił się do mnie z całego serca, abyś otworzył swoją umysł i ducha, aby przyjąć moją łaskę i moją miłość bezwarunkową. Pozwól mi prowadzić Twoje kroki i oświetlać Twoją drogę, gdyż mam wspaniałe plany dla Twojego życia. Nie odkładaj już tego spotkania ze mną. Poczuj wezwanie mojej miłości pulsującej w Twoim sercu, zapraszającej Cię do całkowitego oddania się mnie. Nie ma czasu do stracenia, gdyż każda chwila, która mija, to stracona szansa na doświadczenie pełni mojej obecności w Twoim życiu. Nie daj się zwieść złudzeniom tego przemijającego świata. Ja jestem jedynym źródłem prawdziwego szczęścia i spełnienia. Przyjdź do mnie, zaufaj mi, a ja dam Ci odpoczynek dla Twojej zatroskanej duszy. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Zawsze jestem obok Ciebie, gotowy pomóc Ci pokonać wszystkie przeszkody, które się pojawią na Twojej drodze. Zaufaj mi, a zobaczysz, że dla tego, kto wierzy, nie ma nic niemożliwego. Nie pozwól, aby troski dnia codziennego odebrały Ci możliwość doświadczenia pełni życia, którą dla Ciebie przygotowałem. Porzuć wszystkie swoje lęki i obawy, a ufaj mi, abym zadbał o wszystkie Twoje potrzeby. Nie zapomnij, że kocham Cię bardziej, niż sobie wyobrażasz i jestem zawsze gotowy wyciągnąć do Ciebie moją miłującą dłoń, aby Cię wspomóc w trudnych chwilach. Zaufaj mi, a miłości na duchowe YYNY mojej aski i miłosierdzia. Nie trać więcej czasu, szukając szczęścia w przemijających rzeczach tego świata. Ja jestem jedynym, który może zaspokoić najgłębsze pragnienia Twojego serca. Przyjdź do mnie, a dam Ci odpoczynek dla Twojej zmęczonej i przytłoczonej duszy. Nie lękaj się przyszłości, gdyż już ją znam i troszczę się o wszystkie szczegóły Twojego życia. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię bezpiecznie po ścieżkach mojej doskonałej woli. Nie wpadaj w rozpacz w obliczu przeciwności, gdyż zawsze jestem obok Ciebie, gotowy dać Ci siłę i odwagę do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, które pojawią się na Twojej drodze. Zaufaj mi, a uczynię Cię więcej niż zwycięzcą.
Nie daj się ponieść desperacji czy smutkowi, gdyż ja jestem źródłem wszelkiej radości i nadziei. Przyjdź do mnie, a dam Ci powody do uśmiechu nawet w najtrudniejszych chwilach Twojego życia. Nie pozwól, aby duma czy zarozumiałość oddaliły Cię ode mnie, gdyż ja jestem jedynym, który może Ci dać zbawienie i życie wieczne. Uniż się przede mną, a wyniosę Cię na wyżyny niebieskie. Nie zapomnij, że kocham Cię miłością wieczną i bezwarunkową i zawsze jestem gotowy przebaczyć Ci wszystkie Twoje grzechy i przywrócić Ci komunię ze mną. Przyjdź do mnie, a dam Ci pokój i przebaczenie. Nie pozwól, aby grzech oddalił Cię od mojej obecności, gdyż ja jestem jedynym, który może oczyścić Twoje serce i uczynić je godnym mojego towarzystwa. Pokutuj za swoje grzechy i zwróć się ku mnie, a uczynię Cię nowym w Chrystusie Jezusie. Nie martw się tym, co inni myślą o Tobie, gdyż ja przyjmuję Cię dokładnie takim, jakim jesteś, ze wszystkimi Twoimi wadami i niedoskonałościami. Przyjdź do mnie, a ja przemienię Cię na moje podobieństwo. Nie daj się zwieść fałszywym obietnicom tego świata, gdyż ja jestem jedyną prawdą, która może Cię uwolnić od wszelkiej kłamstwa i oszustwa. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię do prawdziwej wolności i pełni. Nie marnuj swojego życia, szukając szczęścia w przemijających rzeczach tego świata, gdyż ja jestem jedynym, który może wypełnić pustkę Twojego serca i zaspokoić najgłębsze pragnienia Twojej duszy. Przyjdź do mnie, a dam Ci życie w obfitości. Nie zniechęcaj się trudnościami i uciskami tego życia, gdyż zawsze jestem obok Ciebie, gotowy dać Ci siłę i pociechę we wszystkich okolicznościach. Zaufaj mi, a wesprę Cię moja potężna dłonia. Nie zapomnij, że kocham Cię bardziej, niż sobie wyobrażasz i jestem zawsze gotów wyciągnąć do Ciebie moją miłującą dłoń, aby Ci pomóc w trudnych chwilach. Zaufaj mi, a niosci na dupowe YYY mojej aski i miłosierdzia. Nie trać więcej czasu, szukając szczęścia w przemijających rzeczach tego świata. Ja jestem jedynym, który może zaspokoić najgłębsze pragnienia Twojego serca. Przyjdź do mnie, a dam Ci odpoczynek dla Twojej zmęczonej i przytłoczonej duszy. Nie lękaj się przyszłości, gdyż już ją znam i troszczę się o wszystkie szczegóły Twojego życia. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię bezpiecznie po ścieżkach mojej doskonałej woli. Nie wpadaj w rozpacz w obliczu przeciwności, gdyż zawsze jestem obok Ciebie, gotowy dać Ci siłę i odwagę do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, które pojawią się na Twojej drodze.
Zaufaj mi, a uczynię cię więcej niż zwycięzcą. Nie daj się ponieść desperacji czy smutkowi, gdyż ja jestem źródłem wszelkiej radości i nadziei. Przyjdź do mnie, a dam ci powody do uśmiechu nawet w najtrudniejszych chwilach twojego życia. Nie pozwól, aby duma czy zarozumiałość oddaliły cię ode mnie, gdyż ja jestem jedynym, który może ci dać zbawienie i życie wieczne. Uniż się przede mną, a wyniosę cię na wyżyny niebieskie. Nie zapomnij, że kocham cię miłością wieczną i bezwarunkową i zawsze jestem gotów przebaczyć ci wszystkie twoje grzechy i przywrócić ci komunię ze mną. Przyjdź do mnie, a dam ci pokój i przebaczenie. Nie pozwól, aby grzech oddalił cię od mojej obecności, gdyż ja jestem jedynym, który może oczyścić twoje serce i uczynić cię godnym mojego towarzystwa. Pokutuj za swoje grzechy i zwróć się ku mnie, a uczynię cię nowym w Chrystusie Jezusie. Nie daj się zwieść fałszywym obietnicom tego świata, gdyż ja jestem jedyną prawdą, która może cię uwolnić od wszelkiej kłamstwa i oszustwa. Zaufaj mi, a poprowadzę cię do prawdziwej wolności i pełni. Nie marnuj swojego życia, szukając szczęścia w przemijających rzeczach tego świata, gdyż ja jestem jedynym, który może wypełnić pustkę twojego serca i zaspokoić najgłębsze pragnienia twojej duszy. Przyjdź do mnie, a dam ci życie w obfitości. Dziękuję wszystkim z Was, którzy poświęcili swój czas na obejrzenie tego filmu i otwarcie się na moje przesłanie miłości i nadziei. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, proszę, zapiszcie się na kanał i udostępnijcie ten film swoim bliskim, abyśmy razem mogli szerzyć światło i miłość, które płyną ode mnie. Teraz zapraszam Was do kontynuowania oglądania filmu, który widzicie na ekranie, gdyż znajdziecie w nim jeszcze więcej inspiracji i motywacji do umocnienia Waszej wiary i relacji ze mną. Nie przegapcie tego, gdyż każda chwila tego filmu to okazja do jeszcze głębszego połączenia się ze mną i moimi naukami. Niech pokój i błogosławieństwo będą z Wami wszystkimi. Kontynuujcie oglądanie, a niech ten film będzie dla Was źródłem błogosławieństwa i inspiracji w Waszym życiu.